Cześć wszystkim, Angel six six six, tester gier i dzisiaj ze mną jest gra Demolition Race. Słuchajcie, gra Demolition Race to gra, którą e, wynalazłem i wam e, nawet proponowałem w swoim materiale z festiwalu gier wyścigowych. Pewnie się zastanawiacie, po jaką cholerę ja tą grę kupiłem, a ja już wam tłumaczę, jeśli tego nie widzicie. E, system zniszczeń mnie zainteresował, model jazdy okazał się bardzo fajny e, i to spowodowało, że tą grę kupiłem. Każde auto, słuchajcie, inaczej rozwalają się szyby. Naturalnie można niszczyć te samochody. E, jak je zniszczycie, no to praktycznie stajecie autem na trasie albo jedziecie tak wolno, że lepiej po prostu wyjść od nowa. E, słuchajcie, gra ma pięć tras, pięć e, samochodów. Pokażę wam je wszystkie. E, można sobie ustawić no aż do, aż albo tylko do sześciu okrążeń, nie wiedzieć czemu. E, tak deweloper wpadł na to. Wszystkie samochody, słuchajcie, na samym początku są białe. Ja już, jak widzicie, mam e, po tuningu ten samochód pokolorowany. O, i trochę tam już przód jest e, rozpieprzony. E, ale, ale, najważniejsze, ta gra jest bardzo miodna i grywalna. I zarazem, słuchajcie, jest to najlepsza gra wyścigowa na silniku Unity, jaką kiedykolwiek widziałem i miałem okazję pograć sobie. A oto mała próbka systemu zniszczeń. No, bardzo mała, ale na pewno zaraz będą większe. No to słuchajcie, lecimy. Druga trasa, drugie auto. Tak naprawdę bardzo się podjarałem, jak zobaczyłem to auto, bo to jest jeden z modeli Fiata, a ja jestem fiaciarzem. Miałem w swojej przeszłości różne Fiaty, jeździłem różnymi Fiatami i mam jakiś sentyment po prostu do tej marki. Natomiast to auto, ten w tej chwili żółty samochodzik, właśnie przed chwilą, a dobra, miałem go przemalować dla was, no nieważne. Miał być czerwony, bo czerwony jest najszybszy, ale tym autem, no powiedziałbym, że stosunkowo jest trudno wygrać. Zobaczcie jednak, co się dzieje na tej trasie. Jakie tutaj sieje się po prostu zniszczenie i spustoszenie. Komputer walczy o każdą pozycję. Nie oddaje jej łatwo. Co jest wielkim plusem jeszcze? Bardzo fajne jest to, słuchajcie, okienko w prawym górnym rogu, które troszeczkę was jednak rozprasza, ale pokazuję wam co chwilę taki przejazd z różnych ujęć kamery. Tu już jeden z przeciwników zakończył swój żywot, a ja ścigam się o pierwsze miejsce z tym oto gościem i spróbujemy go wziąć. Ach, niestety nie udało się. Czasami to spychanie się niestety nie opłaca się.
E, no ale kaska zarobiona, a my widzimy się za chwilę. No to tym razem już nie popełniłem błędu. Trzecia mapa, trzeci samochód i wreszcie przemalowałem ten samochód. E, to, co słuchajcie, mnie dziwi, to, że mm, auta komputera, mm, czyli tej tak zwanej sztucznej inteligencji, mają wciul w cholerę więcej kolorów niż można kupić w tej grze, bo można kupić tylko cztery. Co mnie dziwi, nie można przywrócić do podstawowego białego koloru tych samochodów e, i to mi się akurat nie podoba. Jest też kilka rzeczy w tej grze, które e, no, wymagają jeszcze dopracowania, chociażby, e, chociażby mm, troszeczkę jakichś takich błędów graficznych, ale naprawdę słuchajcie, jeżeli to jest pierwsza gra tego producenta, a na Steamie jest tylko ta jedna jedyna, to zrobił kawał świetnej roboty i zdecydowanie ma ode mnie pozytywną recenzję, którą zamieszczę, jak tylko wrzucę wam tą recenzję na kanał. No, trasy, jak widzicie, się różnią. Oczywiście wszystkie jakby na takiej wyspie się rozgrywają. Nie trwa długo taki wyścig. Jeżeli jeszcze tego nie zauważyliście, to w lewym dolnym rogu macie nitro. Nitro, słuchajcie, jako ciekawostka, e, kupujecie co wyścig. Jeżeli je zużyjecie, to musicie kupić nowe. Śmieszne, nie? No więc jesteśmy. Kolejna trasa. Zobaczcie na jej kształt. Ósemka. Z czym się wam kojarzy z ósemka? No z takim wyścigiem demolką. Demolition Race. Hmm. Demolition Race? Ups. E, jak to tam wyszło? No nic, my tutaj zażarcie walczymy o zwycięstwo. Komputer się nie poddaje. Taki mały protip, jak będziecie w tą gierę grać, e, zawsze starajcie się jeździć od wewnętrznej zakręty, bo czasami na ostatnim zakręcie można, że tak powiem, przegrać bądź wygrać e, zawody. A jak mowa o zawodach, to słuchajcie, e, wraz z dostępem do map, które sobie trzeba wykupić za zarobiony hajs, każda na chwilę obecną kosztuje trzysta. Och, sorry, ale mam cięższy samochód. Zresztą jak widzicie, nie tylko małe autka są w tej grze, ale też i gabarytowo większe. Także każdy miłośnik e, różnej motoryzacji myślę, że coś dla siebie spokojnie znajdzie. E, ale e, czy ja wam powiedziałem o tym, że e, chyba nie powiedziałem, no to powiem albo powtórzę. Więc e, wraz z postępem, słuchajcie, e, za każdą mapę następną, na której gracie, zarabiacie więcej kasy. Zaczynacie od setki za wygranie, potem jest sto pięćdziesiąt, dwieście i tak dalej, i tak dalej.
I swajcony tamten obok, a mój no prawie nieruszony. Kurde, nitro w ogóle nie użyłem. No nic. No i słuchajcie, jesteśmy. Ostatnia trasa, ostatni samochód. Jak widzicie, kompletnie inny styl graficzny, model auta. Co jest fajne, co mi się podoba w tej grze, ponieważ te auta mają różne parametry. Jep, no to ci przydzwoniłem, sam się o to prosiłeś. Ehm, mają różne parametry i e, za każdym razem jak startujecie wyścig wybierając jakiś samochód, to e, komputer dobiera wam e, zbliżone mniej więcej osiągami e, pojazdy, także wcale nie jest tak, że jak weźmiecie sobie najlepsze auto, to będziecie się ścigać tylko z tymi najsłabszymi samochodami, wcale nie. Ehm, co tu jeszcze by wam mógł powiedzieć? Zaskoczony trochę byłem tym, że gra posiada cztery osiągnięcia, raptem tylko aż. Natomiast te osiągnięcia zdobywacie za wygranie wyścigów na trasach od jeden do czterech. Natomiast halo, halo, chciałem zwrócić uwagę, że gra ma pięć tras, więc powinno być przynajmniej pięć też osiągnięć. No ale to może zostanie naprawione. Na razie gra jest, słuchajcie, tylko jeszcze tam w wczesnej fazie. Ach, udało się. Wybroniłem się. Także poszło dobrze. We wczesnej fazie i dlatego być może kosztuje tylko trzy pięćdziesiąt dziewięć, czyli znów taka cena jednego, nawet mniej niż jeden dolar czy euro, ale, ale spokojnie, na promocjach tą grę idzie nawet za dwa piętnaście dorwać, także jak chcecie, to zaczekajcie, bo to zawsze trochę taniej. No a ja już zmierzam, słuchajcie, do mety i pokażę wam mały bonus, który mnie bardzo zaskoczył w tej grze. Cóż za fantastyczny finish! Oto, słuchajcie, szósta trasa. Szósta trasa to nic innego jak po prostu klasyczna arena do rozwalania się. A na tej arenie naturalnie wygrywa ten, kto przeżyje jako ostatni. Ta arena to zarazem też świetne pokazanie potencjału, jaki drzemie w silniku tej gry. Tak, słuchajcie, nie robię sobie jaj, naprawdę mi się system zniszczeń bardzo pomaga w tej grze. System kolizji jest świetny, system jazdy naprawdę jest fajny, jak za taką małą popierdółkę. O, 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 tu trzeba uważać, żeby nie wylecieć z trasy. No właśnie, tam już jeden wyleciał. A my z powrotem chcemy wrócić na trasę. No niestety, sam siebie wykopałem.
E, ale cóż, słuchajcie, tak wygląda menu gry. E, nitro do kupienia, furki. E, jeszcze z takich e, minusów dziwnych rzeczy, jak przemalujecie sobie auto, to nagle wszystkie są przemalowane. No i nie ma tego resetu do standardowego białego koloru. E, mam nadzieję, że coś tu jeszcze może zostanie dodane. No jest sześć map, ta możliwość sześciu okrążeń, o czym wam mówiłem. E, no i to fantastyczne intro Demolition Race.
Demolition Race.
Słuchajcie, ja bawiłem się w tej grze całkiem fajnie. Będę ją śledził, mam nadzieję, że ten deweloper e, zrobi coś jeszcze. Mm, a ja zachęcam was, dajcie szansę, kupcie tą grę, wspierajcie takich małych producentów, bo może dzięki temu później zrobią naprawdę jakiś kozacki tytuł. Także Angel six six six, Tester Gier. Pozdrawiam was wszystkich. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, zapraszajcie znajomych. Nara.